Siemanko widzowie, dzisiaj będzie, będę wam pokazywać moją wioskę z, z kolegą KuboMichowice. Mniej więcej już zobaczyliście na filmikach niektórych, a może i nie, bo jesteście chyba nowi, ale i też starzy, że chodzi, że wgląd na YouTubie, więc subskrybujcie kanał i lajkujcie. To może będzie part dwa, albo i nie. Albo w ogóle to będą odcinki z KuboMichowic. Więc warto subskrybować. Za dwa dni będzie stream, więc donatujcie. I dziękuję wam za siedemset hajsu. No więc no. Dzisiaj będę was oprowadzał po wiosce mojej z kolegą. To będzie krótki filmik, bo to jest tylko oprowadzanie. Dobra, więc tu się respisz. Tutaj. No dobra, widać te command bloki. No ale jak się przejdzie, to ma się witaj na KuboMichowice. No i tutaj jest beacon. Beacon. Tutaj nie wiem, gdzie się podziała, ale tu były dwie statuetki. Tutaj y, legendarne drzewo. Tutaj mój dom, który się buduje. Ale będzie ładny. Może z tego będzie odcinek nawet. I to jest ta wielka willa mojego kolegi. Pierw tutaj chodźcie, czekajcie. O dobra. Tutaj się wchodzi, a najpierw to tutaj jest y, drzew, y, tutaj jest. Dobra, jestem, wywaliło mnie, ale już jestem na serwerze. Więc już pokazałem, tutaj jest basen. Tutaj na dole jest taki... Widzu, jeśli nie masz suba, to zasubskrybuj kanał, bo polecam. I za dwa dni będzie stream. Więc oczekuj, widzu, i subskrybuj, jeśli nie subskrybujesz. Magazynek. Tutaj enchant. Z Ender Chestem. Tu taki kantorek jest. Y, tutaj jest wyjście na taki mini taras.
Idziemy teraz na górę. Siema widzowie, zostawcie suba i wracamy do odcinka. I tutaj na górze dopiero się robi rozruch. Na razie tu jest pusto, ale będzie dużo. Dobra, tędy wszedliśmy. W obrazie nie ma tajnego przejścia, ale może będzie, może będzie. Tutaj nieważne, nic tu nie było. A mijamy ten pokój. No tutaj sypialnia. No, nie ma sypialni, ale jest łóżko. Tutaj jest jacuzzi. A tutaj najlepsze, czyli strych. I tutaj dopiero rzeczy będą się działy. To jest li, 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 li. Ale to później będzie w innym odcinku. Dobra, więc wychodzimy. A więc to by było koniec na tyle. Już oprowadziłem was po wiosce. No więc widzimy się w kolejnym odcinku. Więc pa.